Mam przekonanie, że historia, którą, której dotkniemy i która się toczy do tej pory, w gruncie rzeczy, może już nie tak gwałtownie jak początek, o którym powiemy za chwilę, jest skłaniająca do refleksji i bez dwóch zdań. Bo dzisiaj w Nocnych Światłach historia żołnierza, za którego oddano życie. A Państwa i moim gościem jest kapitan rezerwy Karol Cierpica, były spadochroniarz, snajper, weteran misji stabilizacyjnych w Bośni i Hercegowinie oraz w Afganistanie, kawaler wielu odznaczeń i autor książki zatytułowanej Ocalony. Witam Cię, Karolu, serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, drogi Pawle, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. No to duży, ogromny zaszczyt dla mnie, że mogę tutaj dzisiaj z Wami być.
No i vice versa. Też czuję się zaszczycony Twoją obecnością. Karol, no nie możemy nie zacząć od tego, co właściwie no, możemy nazwać wybuchowym początkiem. Trochę tak jak u Hitchcocka, że, który miał taką regułę, że na początku filmu powinna wybuchnąć bomba atomowa, a potem powoli stopniujemy napięcie. No i tak się też twoja książka zaczyna. Zaczyna się od tego, co wydarzyło się dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Co, co się wtedy stało?
<laughs> No chyba, tak jak powiedziałeś, to, to porównanie do Hitchcocka, to, to chyba rzeczywiście to moje nowe życie. I te dwanaście lat temu ono, ono nabrało jakiegoś nieprawdopodobnego e, rozpędu chyba, muszę tak powiedzieć, innego wymiaru. Ale jestem też poruszony tym, co powiedziałeś o twoim programie Nocne Światła. Ja nie znałem tego programu, chociaż Radio Plus często dodawało mi otuchy. Myślę, zresztą tak jak wielu słuchaczom. Ale powiedziałeś, że dwanaście lat trwa twój program, a dokładnie teraz minęło też przecież dwanaście lat od tych wydarzeń, które chcemy dzisiaj powspominać. Dużo analogii, dużo, dużo mi się bardzo linkuje z tą datą.
No tak, bo to, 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 do czego się odwołujemy na początku, czyli dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, to było dwa dni, przepraszam, trzy dni przed pierwszym wydaniem Nocnych Świateł.
Tak. <laughs> No właśnie, to, to chyba to poruszenie już teraz tym bardziej tutaj mi przypieczętowałeś, <laughs> bo, bo przybiłeś pieczątkę konkretną.
No tym bardziej.
No tak, ale, ale, ale zapytałeś mnie, a ja tak trochę uciekłem gdzieś w te moje wspomnienia związane z datami.
No bardzo, bardzo konkretna dygresja.